Jak na razie.
Dobra. Siemanko, siemanko, witajcie na kolejnym live'ie na moim kanale i dzisiaj jest lepiej. I ogólnie, i sorry za muzykę w tle, chwila, już wyłączam. Cancel.
Słychać ją. Najgorzej.
Chwila, sobie wyłączam właśnie.
Ta, słychać. No dobra, sobie z tą piłką.
Tak, jest dobrze. Dan, resource packi, nie.
I
I dzisiaj gramy w Roblox i w Minecraft.
pozdro. Pozdro, kanał Drayson. Widzowie od Mondrali.
Tak.
SK.
Tak, dokładnie. Czemu nie na pay to win serwerze?
Jakie resurs paki?
Pay to win serwer, fajnie.
Tu, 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 tu.
No jest dobra, ja sobie teraz zobaczę tylko live'a na szybko.
Tak, w Roblox i w Minecraft. W Roblox i w Minecraft.
A słychać cię na live'ie, czy nie?
Jeszcze raz.
Słychać cię na live'ie, czy nie?
Tak, słychać.
Okej.
Czyli...
Są donaty w opisie chyba.
Ja nie wiem, czy ciebie słychać. Czekaj, ej, powiedz coś, powiedz coś, powiedz coś. Powiedz coś.
Coś.
Dobra, słychać cię.
Jej!
Dobrze ci tak.
Jej.
Kurna. Nie rozpędziłem się zbytnio.
No kurde, mi nie chce dać ten do tego, do mojej tej opisu nie chce mi dać tiply, więc tutaj po prostu to napiszę na czacie.
Czekajcie, widzowie. Czemu?
Weź i to po prostu się naciska.
Nie umiesz?
No nie, po prostu w opisie mi nacisło Tipply i mój nick. Jest i tam macie tam donaty tu, bo wtedy będzie serwer z Minecraft, nie no. Minecraft. Uk.
O nie! Widzowie, spadłem. Smutno mi teraz.
Aha, on spadł. Aha, bo on na parkurze jest, dobra.
Lecimy!
Dobra. Powinno być okej.
Z jednego dupy!
Jest okej.
Z jednej dupy.
Jest okej.
Przepraszam, że tak brzydko, ale z jednej dupy.
Ha, brzydko. Dobra.
Pyk! Z jednej...
Zaczyna. Ała. A to boli.
Pyk!
Options, wideo. Nie, nie wideo. Nie wideo.
Pyk!
Nie wideo. Albo wideo.
A! XD. Co ja zrobiłem? Łyknę se mojej pięknej wody. Polecam. Naklejki nie ma. Wygląda ona jak siki słonia, ale tym się nie przejmuję.
O mój Boże.
I pijemy.
O, pyszne.
Render Resistance 8 powinno być dobra. Chciałem tylko jeszcze... O, jest dobra.
Dobra, lecimy.
Dobra. Gramy na DerpMC, dawaj.
No, dawaj, dodajmy do party.
DerpMC, tak?
Tak, jestem już.
O Jezu, to... A to na Blazing Packu jest pokazane takie rzeczy.
Z rana.
Są... Jest mój...
Ja jestem na tym, ja jestem na CM paku, ja jestem na CM paku, mordo.
Poczekajcie chwilę, bo jakby muszę się zalogować na serwer, a nie chcę, żebyście widzieli.
Ok.
Dobra. Dobra. Nie ma gry? Nie ma gry, jest do przechwytywania. Chwila. Chyba już się pojawiła. Ja, już się pojawiła. To jest to.
Właśnie, zapomniałem sobie ustawić swoich tekstur paków.
Czy ten... O, wow! Mam 6 CPS-ów, ale jestem noob.
Przepraszam was bardzo.
O, wow, 12 CPS-ów, wow.
Wow,
Ale jestem noob. 12 CPS.
wow, ja też tyle. Ja też robię tak. Dobra, gdzie ja mam swojego tutaj? Marcelio, polecam Marcelio TXT, on jest najlepszy.
Nie polecaj nikogo tam, <laughs> tylko siebie. <laughs> Nie, najpierw byśmy poszli Parejson, podłoga.
A, polecam siebie.
Ty jak chcecie być w party, to napiszcie na czacie.
Czekaj.
<laughs> I piszcie swoje niki, czy jesteście na derpie.
Tak.
Nie wiem, derp według mnie to jest pay to win, ale czasami jest fajny. Czasami jest fajny. Czasem. Czasem. <laughs> Czasem. Tak to pay to win. W sensie na Bedwarsach i Skywarsach pay to win.
To na co idziemy?
Nie wiem, ja...
Na Build Battle?
No nie na Speed Builders najpierw.
Patrzcie ile CPS-ów. A nie widać, bo jest te głupie, małe literki.
Ja 14 CPS-ów max.
Jak je zmienić? Ej, jak zmienić te grube literki? Czekaj.
Pa.
Bo ja mam literki.
<laughs>
Ej, nie ma. Halo, czemu nie ma literek?
O jest, co jest? Co? Jest! To jest to!
Ustawienia graficzne.
To jest to! Tak, to jest to! To jest to! To jest to, co uwielbiam. Na Bedwarsach, bo taki gościu chyba coś tam Fruit, takie coś nagrywał z takimi memami z Bedwarsami, że tak stawiał bloki.
To. Ej, przytrzymaj sobie alta. Przytrzymaj, przez chwilę przytrzymaj sobie alta.
Wiem! No dlatego to robię, mówię ci.
No.
<laughs> Dobra.
Ja nie umiem tego, ja nie wiem, jak to zrobić. Jakoś tak. Tak. Tak.
Skrzynia, wiem, chyba w tą stronę.
Nie.
Ja nie wiem, nie pamiętam tego.
Wow, ścian. No men!
Ja tego nie pamiętam.
No men, ścinka, no.
Pomocy.
Ale ja uwielbiam swojego live'a.
No nie, tego nie pamiętam. Ja zrobię to po prostu tak. Tak zrobię. To jakoś tak. U.
Jest! A je, fajnie, ogólnie.
To ja nie będę na stówę. Jak ja nie mogłem? Ej, naprawdę? Raz, dwa, trzy, na raz, dwa, trzy. No to na easy, na easy.
Raz, dwa, trzy, raz, raz.
Czarny.
Pokeball, naprawdę.
Raz, dwa, trzy.
No Boże, żeby tak cofało.
No nie, ja mam po prostu lagi. No, naprawdę mi się to usunęło.
No, mnie też cofa mnie.
Raz, dwa, trzy.
Boże, ale mnie to wkurza.
Dobra. Pyk, pyk.
Trzeba będzie live'a zresetować przez te lagi.
Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk.
Nie wiem. O.
Będę miał najgorzej.
0% miałem od
Jakim cudem ja tego nie zrobiłem? Jakim ja nie odpadłem?
Zią.
Dobra. Lecimy.
A ja nie wiem, dlaczego mam takie lagi.
To będzie easy. To będzie naprawdę easy. To będzie naprawdę easy.
A, robię cokolwiek, bo czemu nie?
XD Hop na pewno spami w tą ziemię. No, czemu nie mogę tu budować? Halo? Nie wiem, co się stało, nie mogłem budować.
No, zrobię tak, bo nie mogę ten... To jest okej, to jest okej.
Halo. Perfekcyjnie. Wszyscy zbudowali perfekcyjnie.
O nie, najgorsza!
O nie.
A nie, to jest jednorożec.
Dobra, będzie git, będzie git, będzie git, będzie prosto bardzo. Dobra. No git, git. Brązowy tu, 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 biały tu, tu, tu i tu.
Nie wiem, czy tak.
Jeszcze tak. Cyk, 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 cyk. I teraz cyk, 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 cyk.
Kurde, 88%.
Perfekto. S.
A.
Perfekcyjnie. Masz dobrze wszystko, tylko jeszcze jedno oko.
96%, kurde. Jeden blok, ale przez lagi się nie da. Czy to chyba przez Blazing Packa, bo on mnie cofa.
Gdzie? Jaki jeden ok?
Blazing Pack mnie cofa strasznie.
Nie. O, to jest easy. To lecimy. Tu lecimy sobie na easy.
Blazing Pack jest gówniany, bo mnie cofa cały czas.
Ha! Ja gram na CM Packu i jest lepszy.
No wiem.
Mówiłem ci, żebyś wziął CM Packa.
Ale nie mam.
No to wpisz sobie na YouTube Pack. Czy nie na YouTube, tylko na stronie wejdź.
A, dobra. No dajcie mi wskoczyć, ludzie! Ja pierdolę. O mój Boże, nie da się.
A to będzie essa. To będzie ezowe. Tutaj czerwone. Czerwony dywanik, pamiętam.
Co jest teraz?
Tu. A! Ej, trawy nie ma. Halo.
Oj. Oj.
A ja nie pamiętam tego chyba.
No ja w ogóle tego nie pamiętam, bo nie patrzałem.
Oj. Ej.
Oj. Oj. Oj.
Nie pamiętam, gdzie są kwiatki.
A ja w miarę nie wiem. Ja nie wiem.
Nie pamiętam really, gdzie są kwiatki. Dobra. Postawmy tutaj i tutaj. 57%? Jak? Jak te kwiatki?
Ja ile miałem? Ej, ja też miałem 57%!
Oby nie ja. Ja? Ej, to jest easy.
Dobra, chwilę. Ja powrócę do lobby, bo muszę zresetować coś.
Naprawdę. Czemu dali takie easy? Ok.
Ja wrócę do lobby, bo muszę zresetować. Muszę zresetować ogólnie. Aha.
Ok.
No nie no, ścinamy.
Nie wiem, jak to było zrobić. Czekajcie, tak. Tak. Tak.
No przez Blazing Packa mnie tak ścina na 100%.
Tak.
Tak to by już tak nie było, no ale trudno. O.
Perfekto S! Patrz na to, widzowie. Jakim jestem ezem i sztosem. Zrobiłem perfekcyjnie jako pierwszy.
Wings? Jakie wings? Są te?
Okej, to jest bardzo proste.
O, to jest piękne.
Naprawdę bardzo proste.
Ej, bo zauważyłem, że jest takie coś jak skrzydła na tym Blazing Packu i jak? <laughs> Jakby...
No, wchodzisz na Discorda i tam sobie ogarniasz filmiki.
Co? Dobra.
I wszystko ogólnie ogarniasz. Ja mam na CM Packu i mam się to lepiej.
To jest gówniane te lagi są.
Mam na...
Te lagi są gównem, no.
To wejdź se na CM Packa, nie będą ci lagować w ogóle. Na CM Pack wpisz na YouTubie.
Na razie będę na tym.
Z lagami bardzo dużymi.
No niestety.
O nie, oni czekali na mnie.
A gracze normalnie chodzą, a nie jednak lagi.
XD. A S. S summon.
A chwila. Chcę zobaczyć.
O, tak, tak. Tak. Och, nie pamiętam to tak bardzo. Tu, tu, tu. Tu był redstone. Tu, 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 tu. Dobra.
Dwie kreski pingu?
Dobra, i tutaj pewnie będzie tak.
Tak o. Ale mało CPS-ów. <laughs> Nie no. 10 CPS-ów nie jest złe. Bo 11, bo 12 nawet.
Czemu mam za mało bloków? XD.
Ale mnie wkurzają te kilka kresek pingu.
Nie rozumiem.
No. Ja mam niby 5, ale to...
Dobra, slash hub.
Sorry jakby co za to walenie, nie? Ale tak niestety jest.
Ok. A co tam? Ktoś tam wali konia?
<laughs> Kotlety. Nienawidzę tego.
Aha. Koklety.
No, koklety, no, koklety.
Fajne. Tak, tak. Dobra, zobaczmy, ile osób wbiło, bo dawno nie patrzałem. XD nie widzę. Zlagowało mi trochę coś.
Ja nienawidzę tych lagów.
XD jedna osoba.
Są najgorsze.
Jedna osoba.
Wow.
To wejdź sobie w CM Packa. Patrzcie, widzowie, jakie jest tutaj Monika.
Nie, bo będzie to mi długo zajmowało, kurde, na wszystko. Będę musiał kuźde live'a, wszystko, zresetować, to będzie gównem.
Nie, nie będziesz musiał. <laughs> Co za...
A jak ja to mam po prostu wgrać, no? Jak? Jak ja to mam wgrać?
No wchodzisz na stronę CMPack.
Nie, to jest gówno.
Wpisujesz po prostu CMPack. Pobierasz paczkę, dajesz ją do procenta, za procent, wychodzisz z Minecrafta, wchodzisz do nowego Minecrafta i proste.
A tu nie, to nie, to dzięki. A nie, to dzięki, to dzięki, jednak nie chcę.
I proste.
To jednak nie chcę.
No, jakby ja mam CMPacka i ja mam skrzydełka i pelerynki, tylko jak to czemu nie mam?
Skrzydełka mnie nie obchodzą, obchodzi mnie tylko to, żeby mnie nie cofało.
Czemu? No ja też mam ten. O, wizualne. Nie widzę. O właśnie, na O mam takie fajne coś. Patrzcie na to, widzowie. To mnie po prostu rozwala.
Oh yeah.
Mogę robić emotki.
Dam to tu, o. Dam tu może.
Wy to widzicie? To jest fajne, zarąbiste. Już? XD.
Nie, jest okej.
Kończ się ty tańcu. Dobra. Jest jeszcze taki.
Teraz może wyjdę i wejdę na serwer.
I taki. A nie, ten już był. To tylko ten. No i wszystkie. Ja patrzcie. Na jeszcze jakimś przycisku?
Ciekawi mnie jedno.
Czekajcie. Opcje.
Dobra.
Czekajcie. Pod jaki ja mam to przycisk? Na samym dole. Emotki, tak.
Jezu, sorry za to wolenie, ludzie, nie?
No ok.
Dobra, ja idę na Murder Mystery.
Jakby ja to też nie wiem.
Ty już skończyłeś, czy nie?
Ta, ja już, ale co skończyć?
Tą rundę.
No ja już Build Battle dawno skończyłem.
To na Murder Mystery.
No chodź. A budowa